Dzień dobry, cześć, witaj w podcaście Po swojemu o życiu i biznesie. I dzisiejszy temat tego odcinka, no i właśnie teraz się sama zaskoczyłam, ponieważ jeszcze tego odcinka nie przygotowałam. Natomiast myślę, że no właśnie, jaką strategię najlepszą wybrać dla siebie, aby sprzedawać ofertę high ticket z powodzeniem przez swoje media społecznościowe, przez Instagram, to jest temat, który jest bardzo mi bliski. Mam nadzieję, że żadne tutaj zakłócenia, które się dzieją wokół mnie, czyli otwarte okno, bo jest gorąco, czyli wiercący sąsiad, bo robi remont, nie zaszkodzą nam w tym, żeby spędzić ze sobą kilkadziesiąt minut. Przechodząc do tematu naszego dzisiejszego odcinka, no właśnie, którą strategię wybrać, żeby było dobrze, żeby to wszystko działało, żeby właśnie z sukcesem sprzedawać tą ofertę high ticket. Jeśli jej jeszcze nie masz, to warto jest się zainteresować nią. Zapraszam Ciebie do odsłuchu moich pozostałych podcastów, w których właśnie mówię o tym, jak taką ofertę też tworzyć i jakie są plusy właśnie takiej oferty high ticket. Natomiast dla wprowadzenia oferta high ticket to ta, która kosztuje tysiąc złotych plus i Ty potrzebujesz dużo mniej czasu na sprzedanie jej w takim ogólnym rozrachunku. Powiedzmy, że masz cel, nie wiem, dwadzieścia tysięcy, no to potrzebujesz na taką ofertę dwudziestu klientów, a gdybyś sprzedawała coś, co kosztuje sto złotych, no to musisz tych klientów mieć odpowiednio więcej, co jest bardzo często uciążliwe i powoduje, że my ciągle wtedy musimy być w tych mediach społecznościowych, a jak nas tylko nie ma, no to świat się wali, no i trzeba zaczynać zawsze te wielkie powroty i informowanie, że już wróciliśmy, no i za chwilę zaczyna się sprzedaż. Będę spoglądać tutaj w bok, dla osób, które słuchają mnie na Spotify, to dla Was nie ma większego znaczenia, ale dzisiaj wyjątkowo stwierdziłam, że nagram się z wideo. Też powodem tego jest to, że za godzinę zaczynam spotkanie z moją grupą mentoringową, czyli z osobami, z którymi współpracuję, więc no jak już stwierdziłam, że się ogarnę, no to już usiadłam i nagrywam. Bardzo mi miło Was widzieć, mam nadzieję, że no też te filmy pewnie, gdzie mnie widać, są dużo ciekawsze dla Was. Słuchajcie, zaczynamy no z grubej rury, powiem tak, ponieważ bardzo często na pewno Wam się też wyświetlają takie reklamy, że o, jeśli myślisz, że budowanie marki osobistej to najlepsze rozwiązanie, to mam dla Ciebie inne rozwiązanie, bo są to na przykład reklamy. Albo jak będziesz robić reklamy, to nigdy nie będziesz mieć trwałej marki osobistej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
A ja chcę Ci powiedzieć, że każda strategia, którą wdrożysz prawidłowo, zadziała. Czy będziesz chciała pójść w reklamy płatne i nie tworzyć w ogóle marki osobistej? Tak, to zadziała. Jeśli będziesz chciała tworzyć markę osobistą i cały czas robić storiesy i rolki i nie używać w ogóle do tego reklam sponsorowanych, tak, to też zadziała. Jeśli będziesz chciała opierać swoją komunikację ze swoimi odbiorcami, odbiorcami na podstawie na przykład nagrywanych podcastów czy wideo na YouTube'a i delikatnie popychać to Instagramem, tak zadziała. Każda strategia, z którą ty się stykasz, nawet ta mówiąca o tym, że rób rolki, rób rolki, rób rolki, tak zadziała. Chodzi o to w tym wszystkim, żebyś to ty wybrała ścieżkę, która najbardziej jest tobie bliska, którą najbardziej czujesz, yy, której chciałabyś właśnie spróbować, do której ciebie wyjątkowo ciągnie. I nie, to nie chodzi o to, że ty musisz iść w reklamy. Nie, wcale nie musisz, bo ty możesz nie mieć budżetu i nie możesz mieć, nie musisz mieć mm, takiego parcia na to, że tak, to muszą być akurat reklamy. Jeśli tego nie czujesz, to pamiętaj, że wszystko, co robisz wbrew sobie, twoi odbiorcy to wyczują. Dlatego ja zawsze mówię, że jeśli masz tworzyć, nie wiem, rolki na siłę tylko dlatego, że ktoś gdzieś z internetu, jakiś specjalista ci to powiedział, ale właśnie ciebie do tego z natury nie ciągnie. Ty nie masz czegoś takiego, że o matko, mam myśl, chcę się tym podzielić, nagram wideo dla swoich odbiorców, to uwierz mi, że twoi odbiorcy zauważą to i oni wyczują to, że ty to robisz właśnie zmuszając się. Ok? Dlatego każda strategia, którą chcesz wdrożyć i zrobisz to prawidłowo, czyli najlepiej, jeśli jest jakiś specjalista, który mówi o tym, że rób reklamy, to najlepiej jest do niego pójść, no niech on ci po prostu pokaże i przeprowadzi ciebie przez ten proces. Tak samo, jeśli będziesz chciała tworzyć markę osobistą, to idź do osoby, która właśnie w, te, w tym tworzeniu marki osobistej się specjalizuje i wdróż, wdróż, chyba tak się mówi, wszystko to, co mówi ta osoba. I ja jestem przekonana, że nie ma takiej opcji, że to się po prostu nie uda, a nawet nie nie uda, tylko że ty tego po prostu nie wypracujesz. Słuchajcie, ja jak widzę właśnie te reklamy pod tytułem nie rób tego, bo to jest nieskuteczne, czyli na przykład, nie wiem, nie rób rolek, bo to jest bez sensu, albo nie rób reklam, bo yy, właśnie nie budujesz tej marki osobistej, to mnie trafia szlag już na coś takiego, bo ci ludzie, którzy to tworzą, tworzą to tylko po to, żeby zwrócić twoją uwagę w jakiś szczególny sposób. No ten szczególny sposób to jest właśnie ciśnięcie tej drugiej strony swojej konkurencji, że nawet to już jest nawet do takiego stopnia, że trafiła mi się ostatnio jedna reklama, że znasz tych instaguru, którzy mówią o budowaniu marki, budowaniu marki osobistej i tam trzy twarze wyleciały po prostu z, z tej reklamy. To już jest, słuchajcie, takie no mm, nieładne, tak powiem, nieładne, bo właśnie tak jak mówię, ci, te osoby, które tworzą takie reklamy, one są świadome tego, że każda strategia zadziała. Ale zwracają twoją uwagę na to właśnie, znaczy twoją uwagę poprzez to, że taką reklamę kontrowersyjną właśnie stworzą. No, ja zapamiętałam tą reklamę, więc właśnie o to też tutaj chodzi, żeby właśnie je zapamiętywać. Nie lubię czegoś takiego, jak ktoś y, tak wychwala w niebiosa daną strategię. Ja na przykład y, uczę marki osobistej, ale też wspieram się reklamami, bo tak mi jest łatwiej, bo tak czuję na obecną chwilę, że tak powinnam zrobić. I nawet ostatnio pisałam o tym na swoim Instagramie, że zaczęłam współpracę, za którą zapłaciłam dwadzieścia dwa tysiące i że ją przerwałam. No i przerwałam, ale już do niej wróciłam, ponieważ poczułam, że kurczę, chcę tego spróbować, żeby się na pewno przekonać, że to nie jest moja droga, że ja jednak wolę budować tą markę osobistą. A być może w trakcie współpracy zmienię zdanie i to też jest okej. Pozwól sobie na zmianę zdania. Dzisiaj możesz być zdania, że reklamy to jest najlepsze rozwiązanie plus prowadzenie podcastu i w to będziesz szła. I możesz oczywiście mówić swoim odbiorcom na swoim Instagramie czy właśnie w tym podcaście, że nie będziesz tworzyć marki osobistej, bo ty w ogóle tego nie czujesz. Znaczy marki osobistej takie powiedzmy na Instagramie, no bo podcast to też jest forma budowania marki osobistej. Reklama też jest formą budowania marki osobistej, tylko to właśnie jest inny sposób. I niczym złym jest mówić o tym swojej społeczności, a nawet za trzy dni zmienić zdanie, bo ty masz do tego prawo. Czyli masz prawo dzisiaj myśleć tak, a jutro myśleć zupełnie inaczej. I to też jest okej, pozwól sobie na to, bo my żyjemy w takiej, w, w takim wiecznym strachu o ocenę tego, co inni powiedzą, którzy obserwują mnie od lat. Tak? Czyli ja kiedyś byłam taką zimną suką i każdy wiedział, że ja jestem taka ym, konserwatywna, ale się zmieniłam przez kilka lat i dzisiaj jestem zupełnie innym człowiekiem. No i, i zajebiście, jak komuś to nie odpowiada, to zawsze może znaleźć sobie profil, który będzie mu właśnie odpowiadał. Więc to jest też budowanie właśnie tej marki osobistej, pokazywanie swojej drogi. Myślałam tak, t- zmieniłam zdanie, idę w to, zrelacjonuję, jakie jest moje myślenie później. Nie bójmy się, bo kurczę, co dla ciebie znaczy opinia innego człowieka, który na przykład nic nie robi w swoim życiu? A jestem przekonana, że osoby, które robią coś w swoim życiu, nie będą ciebie komentowały.
Więc bądź sobą w tym wszystkim i idź właśnie za swoim czuciem, bo wszystko zadziała. Zadziała osobno lejek na y, landing page z V S L-em, czyli z takim wideo sprzedażowym. Zadziała y, kampania na formularz, zadziała publikowanie rolek, zadziała reklama właśnie na formularz, reklama na followersów zadziała, zadziała sama marka osobista bez żadnych reklam, y, zadziała strona W W W, też zadziała tobie strona W W W, zadziała blog na przykład, zadziała sklep na Publigo, zadziała pisanie nawet do zimnego ruchu. Zadziała. To naprawdę zadziała. Zadziała to, że zaczniesz pisać do innych twórców, żeby ciebie polecali. Tak to zadziała. Tylko jeśli wybierasz dany obszar, zainteresuj się tym na tyle, żeby mieć pewność, że to, jaką drogą pójdziesz, to faktycznie finalnie raz, że będzie twoje, a dwa, że to faktycznie będzie zrobione dobrze, bo tutaj nie chodzi o twoje wewnętrzne przekonanie, że o, to ja będę pisała do zimnego ruchu, ale będę wysyłała y, kopiuj wklej wiadomość. Nie, zainteresuj się twórcą, coachem, trenerem, który uczy, jak prawidłowo pisać do zimnego ruchu. Jak chcesz tworzyć markę osobistą, to nie na zasadzie wrzucania kawki i tego, co jesz na, w danej chwili swojego dnia, tylko zainteresuj się takim trenerem właśnie tej marki osobistej, który poprowadzi ciebie w tym za rękę. Bo wtedy właśnie przed, pierwszy krok to jest wybrać tą drogę, która będzie twoja. Czyli nie robienie niczego wbrew sobie, jeśli totalnie czegoś nie czujesz i po prostu ty to czujesz, bo ty to czujesz samą sobą i wiesz, że nie chcesz, to nie idź w tą stronę, bo uwierz mi, że raz, że twoi odbiorcy to wyczują, bo uwierz mi, że oni to wyczują. Ja, e, słuchajcie, pamiętam jak publikowałam jakieś storiesy, byłam w takim kiepskim punkcie biznesowym swojego życia, e, w sensie nie wiedziałam, w którą stronę ja mam do końca pójść, nie wiedziałam, czy ja to czuję, czy nie czuję i pamiętam, e, pozdrawiam, jeśli Asiu e, mnie oglądasz, a właśnie, ale taka koleżanka internetowa moja, z którą też e, miałam okazję się w ubiegłym roku spotkać na żywo, właśnie powiedziała mi, jak już wróciłam na taki swój tor zgodny z moim czuciem, to ona mi powiedziała: Aga, w końcu ty wróciłaś na Insta, bo do tej pory, pomimo tego, że publikowałaś, no to, to tam nie byłaś ty. Było czuć, że ty to robisz, bo gdzieś coś usłyszałaś, a nie jest to takie twoje, nie jest to zgodne właśnie z twoim czuciem. Więc przede wszystkim rób to, to, co czujesz, bo ludzie to wyczują.
A druga rzecz, rób to dlatego, że jeśli będziesz robić coś wbrew sobie, to ty nie utrzymasz ciągłości tych działań, nie? Czyli jeśli ktoś ci dzisiaj mówi właśnie pisz do zimnego ruchu albo pisz do każdej osoby, która jest na twoim Instagramie, ale ty to robisz wbrew sobie i nie czujesz tego i ludzie to też czują, to to też finalnie nie będzie działać, a ty za miesiąc do trzech wypalisz się tota- totalnie z tego, nie? Dlatego tak ważne jest poczucie i znalezienie, pobycie ze sobą samą i pomyślenie, ale co ja tak naprawdę bym chciała? Ale tak na serio. Nie to, co obejrzałam, bo działa, bo to zadziała najszybciej. Nie wiem, kampania na lejek sprzedażowy zadziała najszybciej, to ja idę w tą stronę. No nie właśnie. Właśnie nie idź tą drogą. Co czujesz, że ty chcesz robić? I w dłuższej perspektywie to zadziała, bo jeśli zainteresujesz się prawidłową strategią, to to tak zadziała i ja tu daję sobie głowę uciąć, dosłownie mówiąc to. A druga rzecz, ty się nie wypalisz, czyli ty będziesz mogła to robić przez rok, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć. Oczywiście ty w trakcie całego tego czasu będziesz się zmieniać. I to też uznaj za normalne, że to, co myślisz dzisiaj, już nie będzie takie samo, to, co będziesz myślała na ten sam temat za na przykład, nie wiem, nawet trzy miesiące, nawet sześć miesięcy, nawet trzy lata. Ok? I daj sobie przyzwolenie na to, żeby pomyśleć o tym, jaką drogą ja chcę iść. Często jest tak, że piszą do mnie osoby, które ja już wiem, że marka osobista nie jest dla nich, bo piszą do mnie i mówią mi: Aga, a ile czasu ja będę na to potrzebowała? Czyli tu już wjeżdża co? Oczekiwanie, czyli ja, okej, dam ilość czasu taką, ale co ja z tego będę mieć? Nie? Czyli dobra, ja coś dam, ale ja potrzebuję mieć za to nagrodę, nie? Więc to nie, nie idzie z czystego serca, bo ja chciałabym budować tą markę osobistą, tylko ty mi, Aga, powiedz, jak to robić najlepiej, żeby to było jak najbardziej skuteczne. Tylko tutaj już wjeżdża takie ma być i już. Z około stu sześćdziesięcioma klientami współpracowałam i uwierzcie mi, że tylko garstka osiąga fajne efekty. Z tych stu sześćdziesięciu osób około dziesięć osób tylko osiąga te przychody właśnie rzędu pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. Dlaczego tak jest? Bo te osoby, które to osiągają, one są zdeterminowane do pracy, one są pokorne, one ufają, ale przede wszystkim, to powinnam powiedzieć na pierwszym punkcie, one ufają przede wszystkim samym sobie, one chcą robić tą markę osobistą, bo właśnie ja tego uczę i one chcą to robić, ale nie tak, że dobra, bo to mi da kasę, to ja idę to robić, tylko one faktycznie to robią, bo chcą istnieć w tym internecie, chcą mieć tą fajną relację ze swoimi odbiorcami, chcą budować tą więź z nimi i na końcu pojawia się właśnie ta sprzedaż. To jest dla nich taka Kumulacja ich pracy po prostu, taka nagroda na samym końcu, ale to nie jest coś, co przyświeca im po prostu każde otwarcie Instagrama, każdego dnia robienie storiesów. Nie jest tak. Pozostałe osoby, te około sto pięćdziesiąt podopiecznych, które miałam pod sobą, to są osoby, które właśnie weszły w rolę oczekiwania. Nie dały sobie wystarczającej ilości czasu, nie postawiły sobie tego jako pierwszy punkt do zrobienia na przykład każdego dnia. Może nie pierwszy punkt, ale jako nie ustaliły sobie tego jako priorytet. I to jest bardzo duży problem, bardzo częsty problem, dlatego nagrywam to teraz, bo jeżeli myślisz o tym, żeby wejść w jakąkolwiek strategię, już nawet nie mówię o marce osobistej, nawet nie mówię o współpracy ze mną, ale jeśli kiedykolwiek będziesz chciała wejść w jakąkolwiek współpracę z kimś, bądź nawet działać na własną rękę, to oczywiście zajmie ci dużo więcej czasu, ale masz oczywiście do tego prawo, to też nie jest nic złego, być może możesz sobie na to pozwolić. To jeśli ty tam wejdziesz właśnie z tym oczekiwaniem i z takim, że no dobra, inni robią, ja też robię, to inni już mają efekty, a dlaczego ja nie mam? Wchodzisz wtedy w taką rolę właśnie takiej trochę ofiary internetowej, czyli no jak już tu jestem i już się temu poświęcam, to czemu tu nic nie ma? No i wchodząc właśnie w taką rolę, no nic nie będzie. To tutaj możesz mieć e, pewność, że tutaj się nic specjalnego nie urodzi. Te efekty mogą się pojawić, ale one będą albo małe, albo bardzo krótkoterminowe. I z tym Ciebie dzisiaj zostawiam. Jeśli natomiast chcesz budować swoją markę osobistą i chcesz skrócić sobie ten czas, a to, co ja mówię, do Ciebie trafia i ta komunikacja, w jaki sposób właśnie komunikuje się z Tobą, też do Ciebie trafia, to pod spodem tego filmu znajduje się link do mojego Instagrama. Napisz do mnie, jakie jest Twoje wyzwanie. Być może będę w stanie Tobie pomóc. To tyle w dzisiejszym podcaście. Ty słuchałaś podcastu Po swojemu o życiu i biznesie i słuchałeś Agnieszki Pluty. Pa!